Hej, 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 jak się macie? Ja jestem Devel, a to jest Delta Force Xtreme. W dzisiejszym odcinku dum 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 dum, piąta misja. Będziemy musieli specyfikować wrogą wioskę. Znowu składnia zdań na poziomie przedszkolaka. Eliminując siły nieprzyjaciela, po czym przechwyć i zniszcz konwój barona narkotykowego. Okej, to będzie chyba jedna z dłuższych misji. Mam taką nadzieję chociaż. Z tego co kojarzę. Choć pewny nie jestem. I tu też oczywiście nam się przyda nasza krowa. <gasps> A to to, okej.
Brawo, nieprzyjaciel zorganizował konwój, który musi zostać wyeliminowany.
No, widzicie, ładnie.
Kierujcie się na północny zachód do małej wioski.
Nasz kochany spadochron.
Zajmijcie pozycję na wzgórzu i czekajcie na konwój.
Full auto.
Jedzie północną drogą. Musicie zniszczyć wszystkie należące do niego pojazdy.
<laughs>
Jeden oberwał!
Full auto. Na spadochronie z krową. Zawsze spoko. Dobra.
Tu Alfa, Charlie dostał, powtarzam, Charlie dostał.
Już! Dwóch zdjęli naszych. Geniusze. O, ale obrwałem. To trzeba załatwić z naszego kochanego RPG, który mam nadzieję mam. Oczywiście, że mam, jak żeby inaczej. A masz, dziwko. Okej, lecim dalej. Co my tu mamy? Nie chcę oberwać znowu. Okej, worki z piaskiem. Zawsze jakaś ochrona. O, tutaj są. Pięknie. Sweet. Po prostu sweet. Snajperka by się przydała nam. No niestety. Taki peszek. I... Kurde. <laughs> Dobra. Przynajmniej możemy sobie teraz wybrać broń. Weźmiemy sobie oczywiście snajperkę. O Boże. Co ja mówię? Strzelają we mnie. Jep. Headshot. Temu panu podziękujemy. Jep. Proszę.
Opysk, opysk, opysk. No kurde. Chociaż może tu nam się przyda M4, ale lamie w tym odcinku pierwszy zgon. Wow. Ale dupy byście ruszyli. No. Dziękuję. <laughs> Chociaż chyba nie, jednak nie. Słanialibyście. Jep, jep. Zmienię lepiej na półautomatyczny, żeby tak amunicji nie marnować. Ale musimy być cicho. Kto znów skąd? Aha, ha, ha. Okej, lecimy dalej. Gdzie, co? Skąd? Chyba widziałem kogoś. Pokazuj mi. Nie wiem. Olać to, olać to. Tego nie ma. Chociaż... Ojej. Nie, dobra, podejdę bliżej. Chociaż dostanę w łeb, ale przynajmniej będę miał lepsze miejsce do strzelania. <sighs> Boże, dwa razy w łeb dostać. Tyle wygrać. Widzę cię, cwelu. Kurde. Lamie w tym odcinku niesamowicie. Z czego nie jestem zbyt zadowolony. Wow. Ale wsparcie. Pozazdrościć. Ale tutaj dostanę w dupę. O. <laughs> Dobra. Wyszło lepiej niż myślałem. Chociaż nie wiem, co myślałem. Ja nie myślę. Co ja strzelam w ogóle? A tu jest, Boże. Nic nie widzę. Nie strzelaj. Patrz ta jakie Rumuny. Okej, jeden na balkoniczu. Damn it. Co za agresja.
<laughs> Nie wiem, niezbyt interesujący dzisiaj odcinek, ale za to pierwszy zgon to zawsze coś. Boże. Zamiast gadać, to skupiam się na grze, co jednak nie jest zbyt dobre, ponieważ lepiej jakbym dla was lamił i ciągle faile robił, co ja mam z tym L. Zamiast R to L. Nienawidzę tego. Ale cóż poradzić. Jak się chowają wszędzie gimbusy. O, następny. Dobra, w plecy dostał. O, hello. Urządzenie GPS rozpieprzone, chociaż to nie było naszym celem. Ale co tam. Zawsze coś. Dobra, temu panu już podziękujemy. Ten tu ma niewielkie szanse na przeżycie. Jeszcze jeden. Okej. Z tyłu ktoś do mnie strzela. A proszę. Trafiłem, trafiłem. Wow. Skąd oni wszyscy strzelają? Ja się pytam. A tutaj jest samochód. Beczka! Au. Okej, tam jest jeden koleś. Strasznie dzisiaj mi idzie. Tak, jasne, wszystkie siły wroga zostały zlikwidowane, jasne. No. A tu, <laughs> okej, ślepy jestem. Co znów? Gdzie znów? No nic nie ma, co mi gadacie. To znaczy nie gadać. Tego pana może zostawimy samego sobie. Niech sobie strzela w ścianę. Okej. Dobra. Koniec pieprzenia się, lecimy na chama. Nie ma w ogóle tutaj czegoś takiego jak lenistwo. Pniemy do przodu, yeah! Jezu, jakie echo. Znowu gimbusy.
Oj no. Okej. Albo mi się zdaje, albo teraz będę miał przesrane. Jadą! Hyhy.
Brawo, zniszcz pierwszy samochód. Szybko!
Zniszczę, zniszczę. Jest. Jest, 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 jest. O Jezu.
Pierwszy wóz zniszczony.
I o wpytę. Ahahaha. Oho, ho, ho, nie, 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 nie. To... <laughs> Niezły ubochom. Zniszcz tu. I może poprowadzimy samochód. O ile się da wsiąść. Kurde, nie da się chyba. Wiedziałem. O, umieraj. Umieraj. A co tam? To wszystko? To powinno być wszystko. O, soplenie. Okej. Aj, coś mi dzisiaj nie idzie. Dobra, to wszystko. Okej. <laughs> Cel zamieć. No i co? Czyżbym słyszał helikopter? No o co chodzi? Czyby nam się misja zbugowała? Oj, dobra, małe cięcie. Najwyraźniej misja mi się zgliczowała, ponieważ cel misji, proszę. Przechwyć i zniszcz konwój barona narkotykowego w celu zamieć. Jak widzicie, zniszczone. O proszę, jeszcze tutaj na poprawkę. Proszę. Jeszcze tutaj. A co tam? Proszę. I co? Misja się zgliczowała. Nie. Dobra.
Przejdę tą misję od nowa już poza nagraniem i przejdę do kolejnej misji. No i żegnam się z wami. Ja jestem Devel. To było Delta Force Xtreme. Nie zapomnijcie o ocenieniu filmu i pozostawieniu komentarza. No i na razie.